Pokażę Wam dzisiaj, jak wyjmuje się palnik z kotła R T B, z kotła Blackstar. Musimy zacząć od wyciągnięcia rury od przewodu pneumatyki do czyszczenia. Następnie odkręcamy wtyczkę palnika. Musimy jeszcze wyciągnąć kolano podajnika. Do tego możemy użyć imbusów, bo, ponieważ są tutaj takie dwie śrubki. Musimy je odkręcić. Jedna śrubka. O, tu już mogę ręką. I mamy wyciągnięte, wyciągnięte kolano. Ok. Następnie odkręcamy dwie gałki tutaj przykręcające palnik do kotła i możemy wyciągnąć palnik.